Fajnie.
Śliczny.
Żeby go tak bardziej... O.
Już, momencik. O, wtulony. O, jest. Takie wyrzucałam śmieci. Na rower wsiadałam i chciałam jechać, ale tam mi zaczęło coś popiskiwać i spojrzałam w tą skrzynkę.
Jak?
To jedno już tak wylazło sobie, i... a cztery leżały już martwe.
O której godzinie gdzieś to było?
Pół do siódmej rano. Wie pan co, tu koleżanka mówi, że to może być coś z Amstaffa.
To było jeszcze ciemno.
Ojoj.
Mieszanka jakaś. Śliczny, on ma ze...
A co weterynarz powiedział?
Że zdrowy.
Że zdrowie.
Zdrowy i dużo opieki trzeba mu teraz dać, żeby przeżył. Szukamy chętnego, kto by go zabrał.
Kto by się zaopiekował?
Tak. Żywy jest, wierzga jak psa. O.
Ale on leżał gdzieś między nimi, schowany jak na wierzchu.
Nie, nie, na wierzchu. Na wierzchu wylazł. No tamte już też musiały, bo one też już były na wierzchu z tych trocinów. No tak mi się wydaje, bo to jest dosyć żywe. On się normalnie już tak dosyć sprawnie się porusza, nie? Żeby tego. Także o, o. Jakoś się musiały wydostać z tego. Nie? Po prostu zamarzł.
Piątka. Jak to jest ona, to bajka.
Piątka, nie?
Tak.
No.
O.
Ojej. Zasnął.
Tak.
O, idzie mleko.
Idzie mleczko, no będzie można jak karmi się.
O, jak karmi, to będzie można zrobić zdjęcie.
Gotujemy mleko, nie? No. Trzeba będzie to...
Trzymaj, Małgonia.
Mhm.
Strzykawkę.
A będziecie karmić?
No, będziemy go karmić.
Ile ma ten szczeniaczek?
Trzy dni.
Trzy dni.
On ma trzy dni, bo byłam u
Ty.
A pytałaś pana, czy śmietniki były by- opróżnione?
weterynarza i mówił właśnie, że...
E, tak, nie były, nie.
Były.
Znaczy, nie, śmietniki były tak do połowy, ale nie było nigdzie żadnego.
Ale może ktoś z zarządu szedł, czy gospodarz któryś i mogli sprzątnąć. Już to niemiły widok.
No.
O, dopiskuje. Zobacz, godzina moja jeść.
No. Już zaraz dostaniesz.
Ale teraz to trzeba te, te kości rozcieńczyć, nie? A ja musiałam tak płakał, że no nie.
Ja go przytrzymam. O.
Ojej.
Idziemy go karmić teraz. No. O. No i o. O to, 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 to.
No już, już, no cicho, no chodź, no chodź, no, no. No już. No już, no już, pomalutku, pomalutku.
No zobacz.
No tak go trzeba trzymać chyba.
No masz, widzisz? Pomalutku. O, jak ślicznie, ślicznie.
Jak, jak cycka się.
Tak.
Piękna dawka.
O. Jak przyniosła, to ja też myślałam, że świnkę morską. Mówię, albo szczurka, co ona tutaj przyniosła?
Musi całą wypić.
Tak, pięć minut.
Pomalutku, pomalutku, pomalutku. Się zachłyśniesz.
Ale głodny.
No.
No.
Cii, ładnie, ślicznie jesz.
Tak. Oj.